Dobra, wcisnę się pomiędzy kobiety tutaj piękne.
Bo my tu z Gosią
Pani Gosiu.
Ja omawiamy.
robimy, omawiamy plan.
Przecież ostatnio było, nie? Jak ja tańczyłam, kurde, nie?
Tak.
No ale ty, mogłam wziąć kocicę, a teraz dopiero mają. Ale nic.
Ale Gosia good?
Powiem ci tak, zaczepistą mam piosenkę.
Jaką?
A!
Nie zdradzisz nic jeszcze?
Michał. <laughs>
Tutaj wchodzą.
Gratulacje.
Dobrze, rozpoczniemy może z pytaniami.
No.
Pani Gosiu, widziała pani walkę Moniki.
Mhm.
I jako zwyciężczyni swojej walki poprzedniej, o, tutaj rywalka przychodzi, co pani uważa? Pani Gosia dymi tutaj do Marianny.
Gosia, zaczepiasz, czyżby? Zaczepiasz Mariannę? Chciałabyś zawalczyć?
Wiesz.
Marianna, chodź na chwilę, proszę cię. Chodź, proszę. Bo mówiłaś o Gosi, wypowiadałaś się bardzo nieładnie, że to jest patologia. Czy to możesz powiedzieć wprost publiczności, wszystkim ludziom, czy nadal tak uważasz, że Gosia to patologia?
Tutaj do kamery. Ja uważam, że pani Gocha Magical, mogę tak powiedzieć,
Per pani Gosia. Starsza jestem trochę szacunu.
pani Małgorzata pewnie bardziej niż ja zasłużyła na tytuł królowej, dlatego że nie osiągnęła tego, co ja, czyli jakby tego, co ja sobie postawiłam jako dodatkowy cel, tylko osiągnęła cel życiowy, czyli wyszła z tych wszystkich toksycznych sytuacji, które ją otaczały i zrobiła coś dla siebie, dla swojego zdrowia i na pewno za to muszę ją przeprosić. Muszę panią przeprosić za to, że oceniałam panią pochopnie. Mówiłam to wcześniej i biję się w pierś za to, że panią tak oceniłam.
Zależało, wiesz?
Bardzo doceniam pani siłę i samozaparcie. Wiem, że jest to bardzo trudne. Mam nadzieję, że przyjmie pani ode mnie te przeprosiny.
Dziękuję w imieniu Gosi i ludzi. Wszystkim należy się szacunek.
Tak jest, dokładnie tak.
Marianna, trzy słowa po walce do Moniki i już cię puszczam do Michała Cichego. Co sądzisz o Monice po walce? Zmieniło się twoje nastawienie?
Znaczy, ja myślę, że pewne kwestie, które zostały poruszone, konfabulacje i tak dalej, nie zostały rozwiązane, natomiast ja podeszłam do walki czysto sportowo. Nie chowam urazy, wybaczam wszystkim ludziom różne rzeczy, które mi robią. Monikę ogólnie polubiłam, nigdy nic do niej szczególnego nie miałam. Dziękuję jej za hart ducha, za to, że walczyła do końca. Nie wiem, czy w odwrotnym zestawieniu, gdybym ja była na miejscu Moniki, byłabym aż tak odważna. Pewnie bym trochę się bała. Nie to, że sobie pochlebiam, ale dlatego dziękuję ci, Monika, raz jeszcze za wszystko, za to doświadczenie, które ty mi dałaś, za to, że dzięki tobie mogłam zadebiutować tutaj. Bardzo ci dziękuję, naprawdę.
Ja dziękuję za walkę.
Ale powiem ci jedno. Wzywam ci na walkę, królowa jest jedna.
To co odpowiesz? Co odpowiesz?
To będzie ogień, moim
I może gołe pięści, tak jak zaproponowałaś.
Pierwszy, zapraszamy, panie.
Znaczy,
Mogą być i gołe.
O!
Co ty na to?
<laughs>
Szok.
Pierwszy raz Marianna za nie mówiła.
50 w żyła.
Jaka odpowiedź?
To jest decyzja mojego teamu, mojego trenera, mojego menadżera. Ja tutaj nie mogę takiej decyzji sama podejmować. Ja o sobie mam zdanie subiektywne, mój team ma o mnie dobre zdanie, takie jak trzeba i myślę, że to oni najlepiej wiedzą, na co ja jestem gotowa, czy teraz, czy w przyszłości i jakie podejmiemy wyzwanie.
No, powiem ci jedno. Walka walką, ale to jest sport.
Tak jest.
No to mam nadzieję, że się spotkamy.
Uścisk dłoni był, ja tutaj wrócę do Moniki. Monika, bardzo ładne słowa twojej rywalki, co o tym sądzisz?
Wiesz co, bardzo mi... Gosia, dziękuję. Marianna również. Bardzo mi zależało na tych słowach, bo to, co Marianna w jaki sposób się odnosiła i do Gosi, i do innych ludzi z wyższością, bardzo mi na tym zależało, żeby w końcu zrozumiała, że człowiek jest każdy taki sam, każdy ma taką samą wartość i największą. Największym skarbem jest życie człowieka. Czy jest w jakimkolwiek miejscu jest, jakąkolwiek funkcję spełni w społeczeństwie, należy się mu szacunek.